Cześć, witam Was serdecznie na kanale GameScarlett i zapraszam Was na kolejny odcinek z naszego Parku Jurajskiego. Przechodzimy kampanię, będziemy teraz zaczynać misję numer 2 dzisiaj bez kamery, z wielu względów, po prostu będzie mi dużo szybciej tak zmontować ten odcinek. Natomiast jak wiecie albo i nie wiecie, ja się staram w większości, żeby ta kamera się pojawiała, bo uważam, że filmy z kamerą są takie pełniejsze niż właśnie te filmy bez. Ale lecimy z naszą kampanią. Istniejące dane zapisu nadpisać nie nadpisujemy, tylko kontynuujemy. Z tego co wiem, znowu będziemy latać helikopterem i będziemy prawdopodobnie usypiać jakieś dinozaury.
Dr. Dua, the dinosaurs are still agitated.
Tranquilizing them would appear to be the best option at this point.
Let's do it as safely and quickly as we can.
Zmienili sterowanie! O Jezu, jak głupio! Ale głupio! Chyba że ja coś tak inaczej to ogarnęłam niż było, ale tak... Nie, dobrze, dobrze. No co ty się tak wściekasz? Ogarnij się. No. Dwa dinozaury zostały przez nas ostrzelane.
Just as an organization has key players, <clears throat> me, <laughs> it also has key facilities that it needs to run effectively.
Bądź ostrzelone.
So you should get started with the construction of an arrival building, a control center, and also a backup generator to supply power.
Jakiś śnieg tutaj.
Taking back the controls.
Dobra. Znajdujemy się w nowej misji, w której, jak widzę, będziemy musieli tym dwóm dinozaurom zrobić jakieś miejsce, żeby zwyczajnie im się tutaj lepiej żyło i lepiej funkcjonowało, czyli musimy ogarnąć im wybiegi. Przede wszystkim musimy zacząć sobie od ścieżek. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić jakieś komentarze i łapki, jeżeli jesteście zainteresowani, żeby ta seria po prostu na kanale się pojawiała, bo to, jak ona się często będzie pojawiała i po prostu czy w ogóle będzie się pojawiała, zależy tak właściwie od Was i od Waszego zaangażowania. Oczywiście ja wiem, że nie wszystkie serie będą mieć takie zaangażowanie, jak ma na przykład Słodki Flirt na tym kanale, więc spokojnie ja to porównuję, no tak, żeby było sprawiedliwie, nie? Ale dobrze by było, żeby tutaj mniej więcej coś podobnego się Działo, dobra, tu mamy tak, tu mamy tak. Te wybiegi były totalnie złe i totalnie nie były odpowiednie dla tych dinozaurów. Muszę sobie pousuwać te rzeczy, żeby to było lepiej skonstruowane i zrobimy sobie po prostu takie dwa większe wybiegi po tej i po tej stronie. Myślę, że to będzie najlepsze. Okej, i teraz tak, musimy zrobić działającą placówkę zawierającą następujące elementy. Punkt przybycia, centrum kontroli, generator awaryjny. Więc lecimy do działań i mamy tutaj punkt przybycia. Jezu, odzwyczaiłam się trochę od gry w to, więc jak na początku będę taka, wiecie, nie do końca dobrze ogarniać, to przepraszam, przyzwyczaję się. Ja zwyczajnie jak gram w inne gry, to odzwyczaiam się na przykład od sterowania. No i jest jak jest. Punkt przybycia, lecimy dalej, musimy mieć centrum kontroli. Okej, i oprócz centrum kontroli ono jest krzywo! O fu, jak krzywo! Dlaczego? Centrum kontroli, generator awaryjny, więc lecimy do generatora awaryjnego. Ale to wygląda... Mogę to wyburzyć? Ja tego nie chcę. To wygląda tragicznie krzywo. No ależ dobrze, niech będzie. Fuj. <laughs> Widzicie to tutaj, naprawdę. Ja nie lubię takich rzeczy, jak się dzieją. Strasznie mi to denerwuje. No, ale co poradzę? Nic nie poradzę, tylko trzeba lecieć z tym dalej, nie? Dobra. O! Usunęło się jednak, czyli mogę centrum kontroli jeszcze raz postawić. Bo było strasznie krzywe. Strasznie. Dobra, to mamy centrum kontroli. Musimy mieć bramę na te wybiegi. Ale mam wrażenie, że to tutaj też jest krzywo jakoś. Można to wyburzyć? No właśnie. Jest jakoś tak krzywo to postawione, ja nie lubię. Zresztą już się przekonaliście o tym, jak przed chwilą płakałam, że krzywo i w ogóle, i dramat.
Bo to będzie tak krzywo. O, fajnie, super, cieszę się. Dobra, czyli teraz musimy zrobić, zbudując działający budynek, placówka zespołów reagowania. Czyli to. Czyli proszę bardzo. I do tego musimy oczywiście to połączyć ścieżką. Ale wydaje mi się, że musimy mieć tak czy siak jeszcze zrobione tutaj te widokowe. Z tego co kojarzę, one muszą być na wybiegach, więc może ja już sobie od razu je tutaj umieszczę. I napraw to. Ale coś się zmieniło, bo chyba te takie zaznaczania nie było aż takie widoczne, tak mi się wydaje. A ty, mój drogi, powinieneś zostać przetransportowany tu.
Acknowledging asset collection request.
I ty też tu.
Picking up asset.
Bo ten wybieg zostawimy chyba na inny gatunek, bo chyba można. Ale w sumie ja wiem. Zobaczymy zresztą. <laughs> Bo nie wiem. Nie mam pojęcia, jak to być powinno. Dobra, no chyba szczelny jest ten wybieg. Ale zobaczymy. Ale możecie szybciej?
Asset being transported.
Nie mamy całego dnia.
Transportation.
Jakbyście słyszeli w tle mojego chłopaka, no to pracuję. <laughs> Oho. A to co? I powiedz mi, czego potrzebujesz. Piasek, ofiara, otwarta przestrzeń, woda. Formuje terytorium, koegzystencja, obszar, populacja 2. No to lecimy. Ofiarę musimy mu dać. Może dwie ofiary? A co to było? Brak dostępnej zdobyczy, komfort. Nie, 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 źle zrobiłam. To nie to. To nie to musi być. One potrzebują nie tego, a potrzebują tego.
Tak, bo to musi być taka. Roślinożercy będą pożywiać się odpowiadającą im roślinnością w obrębie twoich wybiegów. Spełnienie ich potrzeb terytorialnych zapewni im to, czego potrzebują. Mięsożercy i rybożercy muszą być karmieni za pomocą specjalnych podajników na wybiegach. Niektóre dinozaury są w stanie zaspokoić swój głód poprzez polowania pod warunkiem, że dostępna jest wystarczająca ilość zdobyczy. Będziecie mieć 3 biedne, żywe ofiary. Boże, i to straszne! Biedna kuska. Jezu! Nie! Nie lubię ich. Znaczy ja wiem, no dobra, no zwierzęta takie są. <laughs> A, jedzenie, woda. Czego ci brakuje? Piasku. No to lecimy. Przygotować wam tutaj jeszcze ten wasz wybieg. Trawa, błoto, śnieg, skała, śnieg, piasek. Ale ten wybieg taki sam w sobie, wiecie co, to wygląda tak średnio. Oho. Komfort wskoczył na 100%, zdrowie na 100%, jedzenie, woda, żywotność. Dobrze, ma się doskonale. I teraz 80% minimum musi się otrzymać przez 16 sekund. No cześć, paskudztwa. No, wy jesteście paskudy. Ale czekajcie, muszę wam zdjęcia zrobić.
They had dangerous animals here?
Correct, Mr. Finch. We know where they were. But now, Mr. Grady, it's essential that we know where they are.
I know my dinosaurs. I'd say they're headed off in this direction.
And do you know your dinosaurs, Mr. Grady?
Better than anyone.
But these are not your dinosaurs, per se.
You're just gonna have to trust me on this one.
Idziemy szukać dinozaury, kochani. Uhuhu. Ale zapierdzielamy. Ej, to naprawdę mi się kojarzy z GTA. Chwila, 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 chwila. Kochany. To gdzieś w tę stronę, tak? Czemu już tak nie zapieprzamy? Nie jestem zdziwiona, dlatego że tu jeszcze to sobie ogrywałam. Ale tylko do pewnego momentu.
You know, not that I'm Promising anything.
Więc wiecie, jak wam wspominałam, na start sobie trochę ogrywałam, żeby choć trochę wiedzieć co i jak. I wiem, że tutaj muszę to przeanalizować, ale do momentu znalezienia tego pana, którego teraz idziemy poszukiwać.
Everything points in this direction.
A co będzie dalej w tej misji? Nie wiem. Jezu, te dźwięki są upiorne. Uhuhu. Duża jest ta otwarta przestrzeń tu. Co muszę? Aha, to muszę. Jakieś ślady dinozaura.
Say what you want about the dinosaurs, but they're not subtle. Wherever they go, they leave a mark.
I oni po kawałku drewna wiedzą, co to za dinozaur.
Sounds like someone I know.
To super ekipa.
Dr. Malcolm, because that guy, he is out there. Talk about an ego.
As opposed to...
Well, you know, a certain lovable animal behaviorist whose humility has a charm of its own.
Uhuhu.
I feel like we are getting close.
Ja nie wiem, czy ja tam chcę wjeżdżać. I tak jakby trochę się boję.
You know, folks, it's incredible to think that, well, 30 years ago, reality changed forever.
Jezu drogi, ty musi takie dźwięki wydawać?
Entertainment, too, for that matter. You know, people will say, oh, entertainment has nothing to do with reality. But you know, it did reality.
Just be ready for anything, all right?
Dobra, będę przygotowana na wszystko. No najgorsze. Nie no, może nie najgorsze. Będzie miły, sympatyczny zwierzątek bez futerka.
Ambush! Move quickly, but not too quickly. Shouldn't be instinct to chase. Move! Move!
Owen. Owen, are you okay? What is happening?
Oho. Instynkt pogoni?
Little busy right now.
Please tell me you have things under control.
Do you want me to lie?
If it'll calm my anxiety, yes. I'm a bundle of raw nerves.
We're working the problem. We have a helicopter standing by, and they'll attempt to tranquilize the animal from the air.
A to coś się zbagowało?
Attempt. Attempt! <laughs> We need success, Dr. Dua, before it can eat Grady and the others.
No, please don't say that. You believe in the team, right?
You want me to lie?
Ta muzyka jest taka upiorna. Ciekawe, czy to może ich zeżreć. No, udało mi się, ale mam coś wrażenie, że utrudnili z tym strzelaniem.
Owen, what's our status?
We're close. We have everything almost under control, but the animal is injured.
Bo nie mogę w ogóle wejść w to.
We'll need to get her to a secure enclosure for observation and treatment.
I'll notify Dr. Dua.
Oh, me? I'm fine. Thanks for asking.
<laughs> No cóż. Musimy iść do nas i wrzucić cię tu.
En route to pick up the asset.
Ale tak ogólnie powiem wam, że średnio. W sensie, naprawdę mam wrażenie, że ostatnio grałam jakoś tak łatwiej i to strzelanie wchodziłam w nie, a teraz nie wiem. O, jest.
Asset transported.
Wymaga kontroli stanu. Proszę bardzo. Przeprowadźcie kontrolę. Ale to wygląda prawie tak samo jak to, tylko ciut większe. No dobra, wiem, to co innego. Oho. LOL. Dobra, ale w takim razie wykryto chorobę. Wyślij mobilną jednostkę weterynaryjną, aby dokonać skanowanie medyczne i uzyskać szczegółowe informacje. Czyli muszę mieć jakąś medyczną. Centrum kontroli, punkt przybycia, schron ratunkowy. Ten schron ratunkowy chyba powinniśmy mieć. Ale na razie muszę zapewnić chyba bezpieczny wybieg, tak mi się wydaje. Koegzystencja 0, obszar, no powiedzmy, że jest dobry, populacja 1, woda, otwarta przestrzeń 100%, potrzebuje lasu. Z tego co widzę. Placówka paleomedyczna. Gdzie jest placówka paleomedyczna?
Jest. Ale chyba będę musiała ją mieć z tej strony, bo tu już widzę, że się nie zmieści. Więc pociągniemy to tak. I do tego musimy mieć zasilanie. Ogólnie zastanawialiście się nad kupnem tej gry, czy jednak zdecydowanie nie jest to gra dla was? Tak mnie ciekawi. Wydaje mi się ona mniej taka wymagająca póki co niż jakiś Planet Coaster czy Planet Zoo. Ale może mi się tak tylko też wydawać, wiecie, nie? No ale same wybiegi to właściwie nic szczególnego się tutaj z nimi nie robi. Zatrudnij naukowców z umiejętnością dbanie o dobrobyt na łącznym poziomie 3. Naukowcy z umiejętnością dbanie o dobrobyt. Naukowiec z umiejętnością dbanie o dobrobyt na 3, czyli ty. Jacob Mahmoud. Chodź. Potwierdzamy, chodź do nas. Przeprowadź skanowanie medyczne. Dodaj zadanie, proszę bardzo. Ten dinozaur jest mega niebezpieczny. Użyj MJW, aby zdiagnozować obrażenia u dinozaura za pomocą skanowania medycznego. Poważne leczenia wymagają specjalnego leczenia w placówce paleomedycznej. Dinozaury muszą zostać przetransportowane bezpośrednio do obiektu. Leczenie obrażeń wymaga przypisania do nich naukowców podczas pobytu dinozaura w placówce paleomedycznej.
We have to knock that dino out. I'd suggest a tranquilizer, but you know, <laughs> you do you.
Idziemy go uspokoić teraz. Biedny, non stop do niego strzelają tymi środkami. Ale mi się nie chce samej to robić. Niech oni to robią za mnie.
Right. Now that we have control of the dinosaur, temporarily, let's get it transported to the Paleo Medical Facility, where we can treat its injuries.
I ty, Mahmud, miałeś to robić.
Collecting asset.
Ojoj, ale dziwnie to wygląda. A te kiedy będziemy zbierać? Allozaur zapewnij 80% komfortu i zapewnij widoczność z naukowej galerii widokowej.
Part of the healing process is to get some rest, preferably someplace comfortable.
Okej.
Always works for me. Same for the dinosaurs, I'd imagine.
You imagine correctly.
Not according to my ex.
Yes, moving on then. We want to have the animal transported and then secure and comfortable in its enclosure, if you please.
Przecież ma super wybieg. Widok też mają na drzewa. <laughs> Idealnie. Proszę, szybko mi go przetransportować i zobaczymy, co będzie dalej. Oj, wojny.
Asset in transit. Asset delivered.
Już? Misja zakończona, stan Waszyngton. Tak, serio?
We'd worked to make sure the dinosaurs would thrive in the forest. At first, I believed this was for the best. Then we realized that forest makes up about 1/5 of the total land mass in the U.S. and almost 40% of Canada's wilderness. Working together with the DFW and the CIA, we made the dinosaurs feel right at home. In the forest. I really hope the powers that be know what they're doing, because the dinosaurs definitely do.
The only way to fly, right? Private. Away from the hubbub of the public. No prying eyes asking wordless questions I don't feel much like answering. <laughs> Now, call me crazy. You wouldn't be the first. <laughs> But we need to centralize our operations, and that's why I've chosen this location. Well, okay, I didn't choose it myself, but I was part of the process. <laughs> I mean, I got the memo. The Appalachians have long been a place where people can kind of disappear, whether on their own or with the help of someone else. So, why not the dinosaurs?
Pull a few strings, grease a few palms, twist a few arms, and bang! Just like that, the Department of Fish and Wildlife has a new base of operations. Now, we'll need to hit the ground running if we're going to have this place ready for something it hasn't dealt with in 65 million years. The bare bones are established. But before the ones covered in flesh and blood arrive, we'll need it fully functioning. Owen and Claire are already on site. They'll have more info for you. Dr. Dua will be coordinating your activities. And me? I'll be managing expectations and staying an arm's length away from the meatosauruses. <laughs> Oh, wait. Arm's length is probably not the best choice of words.
We may need some additional hands on this one. Mr. Lambert?
Standing by and ready to go. Just give the word.
George Lambert is an expert ranger who worked with us in the islands and is now with the DFW. He and Owen will deal with the dinosaurs while we address the facilities.
There are a number of animals from your previous captures that will be coming your way soon. Delays are unacceptable.
Understood. We'll start with the construction of animal enclosures.
We'll catch him, you keep him.
No kochani, jak widzicie, zaczęła się kolejna misja. Ja sobie tutaj na razie zapauzowałam, żeby czasu nie tracić, ponieważ no, ją zaczniemy sobie ogrywać w przyszłym odcinku Parku Jurajskiego. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Właściwie powiem Wam, że dosyć to przyjemne, chociaż żałuję, że nie mam tu większego wpływu na budowanie tych wybiegów. Tylko to wszystko jest takie, wiecie, że to nie jest tak, jak było w Planet Zoo. Jest Planet Zoo, tylko tak... Bardziej mechanicznie to mi się bardzo nie podoba, no ale zobaczymy, bo sama rozgrywka jest dla mnie dosyć okej. Ja już kończę odcinek. Wydaje mi się, że on będzie dzisiaj krótki, ale chcę jedną misję na jeden odcinek robić. Czasami pewnie to będzie dłużej, czasami krócej, zobaczymy. Dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się następnym razem i cześć!